Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na serii pierwszej. No i dzisiaj, drodzy widzowie, jak widzicie, przy polu jestem, przy polu numer 46 z kombajnikiem, dojcem moim. Ano dlatego, że chcę sobie skosić sorgo. Jeżeli mi się dzisiaj uda, a myślę, że się uda, drodzy widzowie, tu rzeczywiście za pracę się biorę, ale jeżeli mi się uda, to w dzisiejszym odcinku <clears throat> przynajmniej zacznę sobie orkę na tym polu, właśnie, po sorgu. No i myślę, w przyszłym odcinku już bym ogarniał sobie jakieś gdzieś siewy. Na pewno rzepak będzie na sierpniu do zasiania. Jeszcze pola muszę ogarnąć, uprawić przed siewami. Więc coś troszkę mi się zejdzie na same uprawy. Ale to w tym sezonie, widzowie, chcę tak zrobić, żeby przed stricte siewami sobie uprawiać pola, żeby w trakcie zasiewu tak tych tutaj chwastów nie mieć, bo to jest denerwujące dla mnie i źle to wygląda, że tak powiem. Stąd moja taka decyzja była. Także jeszcze trochę tutaj pracy mnie czeka w tym sezonie. Ale no cóż, myślę, że z odcinka na odcinek będziemy tutaj, będę jakoś powoli to ogarniał, popychał tą pracę.
Także damy radę. No oprócz tego jeszcze będą sprzedaże. Ze sprzedaży do sprzedaży, tak powiem. Do sprzedaży trochę będzie, podejrzewam, w tym sezonie tych plonów, bo już wam mówię, no trochę będzie rzepak, jęczmień, także coś się na pewno zarobi z tutaj z samych plonów. A i być może jakaś misyjka wleci. Nie wiem, zobaczymy. Tak jeszcze wiecie co, teraz mnie myśl przeszła. No nie, pług mam. Naciągnik mi tak nie cyknie na tych promocjach. Sobie wezmę, podjadę zaraz moim masejkiem. No nie ukrywam tu, szczerze powiedziawszy, przydałby się jakiś mulcher, a czekajcie. 7, 9,5. Ten ma 3 metry, 5, 6. Tu już potem są duże. Ale to może w przyszłym sezonie coś się pomyśli na ten temat. W tym sezonie mam na myśli, mam w planie w inne rzeczy jeszcze troszkę poinwestować. Zresztą zobaczę, jak tutaj się po tych sprzedażach wyrobię z pieniążkami.
W każdym bądź razie też chcę w tym sezonie coś zainwestować, na pewno w jakąś maszynę. No a później jeszcze to, no to jeszcze się zobaczy co i jak. Dobra, kombajnem też zjechałem z pola. Przesiądę się z powrotem do Maseja. Nawet go nie zgasiłem wcześniej. No tu w tej chwili mój Masej będzie najlepiej wyglądał z pługiem, z tym moim Pointingerem. Dobrze, cyk. Jak my tu mamy? Ok. Więc no a mówię, tak jak już wam wcześniej mówiłem, pługa większego nie kupowałem, bo po prostu na bieżącą chwilę większego tutaj nie potrzebuję na gospie. No, a wiadomo, jeżeli gospa się rozwinie, będzie więcej pól, większe te pola, to i o sprzęty będą, sprzęty, maszyny i tak dalej będą większe. Ale to wszystko myślę z czasem.
Bo i też no w tym sezonie na pewno jakiś nowy nabyteczek tu mi wleci. Przynajmniej mam na myśli jeden. W przyszłym sezonie zobaczę jeszcze, ale w przeciągu kilku sezonów będę chciał jeszcze dokupić sobie jedno pole znowu. Być może wtedy się wejdzie w jakąś nową uprawę. Tak jak było na przykład z tym sorgiem. A i nie obróciło. No i w końcu bym chciał wejść albo w hodowlę tutaj zwierząt, albo w... Oczywiście to mówię o najbliższych kilku sezonach. Albo w hodowlę zwierząt wpierw, albo w jakąś firmę, w sensie mam na myśli przetwórstwo, bądź szklarnię, coś co by było powiedzmy nieco tanim kosztem, a szłoby trochę zarobić, więc raczej to by były szklarnie, jeżeli w coś takiego. A jeżeli by to była hodowla jakaś, to nie wiem, jeszcze nie wiem co by to było. Czy może krowy, bydło, czy może świnie, kury, nie wiem jeszcze. W coś na pewno.
Ale to mówię, to są plany i, że tak powiem, pomysły na najbliższe kilka sezonów. Na tej serii oczywiście. Ale powiem wam, nie spodziewałem się, nie myślałem, że tu mi to tak smerfnie dzisiaj na odcinku pójdzie. Myślałem, że tylko tą oreczkę zacznę, a tu jednak jest szansa, że całą sobie ogarnę na tym polu.
Kurczę, <clears throat> omijaka bym zrobił tutaj. Trzeba się nieco poprawić. I znów.
O, jeszcze jeden przejazd. Tu już będę miał koniec. Dobrze, widzowie. Nawet nie myślałem, mówiąc szczerze, że to tak dzisiaj mi pójdzie, ale i tak plan na dzisiejszy odcinek mam ogarnięty, nawet z małą nawiązką. Więc co, dzisiejszy odcinek ja już będę kończył. Zapraszam oczywiście na poprzedni odcinek, na Discorda kanału, link macie do niego w opisie. Na stronkę na Facebooku również macie link w opisie. A my co? A my widzimy się w kolejnym odcinku, także cześć, na razie, hej, trzymajcie się.